Deszcz bezlitośnie siekł o szyby luksusowego apartamentowca w centrum Warszawy. Na najwyższym piętrze, w penthouse'ie, rozgrywała się scena, która miała zmienić życie wielu osób na zawsze. Tomasz Nowak, 45-letni miliarder, stał przy panoramicznym oknie, wpatrując się w nocną panoramę stolicy. Jego stalowe oczy odbijały błyskawice przecinające niebo. Za nim, na skórzanej kanapie, siedziała Anna Kowalska, 30-letnia kobieta o delikatnych rysach twarzy i długich, kasztanowych włosach. Jej dłonie drżały, gdy trzymała kieliszek czerwonego wina. Aniu, wiesz, że to jest jedyne wyjście, powiedział Tomasz, nie odwracając się od okna. Jego głos był chłodny i stanowczy. Musisz za mnie wyjść. To jedyny sposób, żeby uratować twojego dziadka i jego reputację. Anna poczuła, jak jej serce przyspiesza. Wiedziała, że Tomasz ma rację, ale myśl o małżeństwie z człowiekiem, którego ledwo znała, przerażała ją. Ale Tomaszu, czy nie ma innego sposobu? Czy naprawdę musimy się pobrać? Tomasz odwrócił się gwałtownie, jego oczy błyszczały gniewem i frustracją. Innego sposobu? Aniu, twój dziadek jest na skraju bankructwa. Jeśli się nie zgodzimy, wszystko, na co pracował przez całe życie, przepadnie, a ty stracisz wszystko. Anna wstała, stawiając kieliszek na stoliku. Podeszła do okna, stając obok Tomasza. Ale co z miłością? Co z naszymi marzeniami? Tomasz zaśmiał się gorzko. Miłość? Marzenia? W naszym świecie liczy się tylko władza i pieniądze. Małżeństwo to kontrakt, nic więcej. W tym momencie błyskawica rozświetliła niebo, a grzmot wstrząsnął budynkiem. Anna zadrżała, nie wiedząc, czy to z powodu burzy, czy słów Tomasza. Czy ty, drogi słuchaczu, podjąłbyś taką decyzję? Czy zgodziłbyś się na małżeństwo z nieznajomym, aby uratować swoją rodzinę? Czy może znalazłbyś inne wyjście z tej sytuacji? Tomasz położył dłoń na ramieniu Anny. Wiem, że to trudne, ale obiecuję ci, że będziesz miała wszystko, czego zapragniesz. Nigdy nie będziesz musiała się o nic martwić. Anna spojrzała mu prosto w oczy. Wszystko oprócz miłości, powiedziała cicho. Tomasz milczał przez chwilę, po czym skinął głową. Daję ci tydzień na podjęcie decyzji. Po tym czasie oczekuję odpowiedzi. Anna odwróciła się i ruszyła w stronę drzwi. Gdy dotknęła klamki, usłyszała jeszcze głos Tomasza. Pamiętaj, Aniu, to nie tylko twoja przyszłość, to przyszłość całej twojej rodziny. Z tymi słowami Anna opuściła apartament, a drzwi zamknęły się za nią z cichym kliknięciem. Zostawiła za sobą Tomasza, który ponownie zwrócił się w stronę okna, obserwując, jak burza szaleje nad Warszawą. Burza, która była niczym w porównaniu z tą, która rozpętała się w ich sercach. Tydzień wcześniej, w słoneczny wiosenny poranek, Anna Kowalska siedziała w kawiarni na Starym Mieście w Warszawie. Mieszała łyżeczką w filiżance kawy, zamyślona. Jej życie było do tej pory spokojne i przewidywalne. Pracowała jako nauczycielka w lokalnej szkole podstawowej, mieszkała w małym, przytulnym mieszkaniu i cieszyła się wolnością trzydziestolatki. Nagle jej telefon zawibrował. Na ekranie pojawiło się imię jej dziadka, Stanisława. Anna odebrała z uśmiechem. Cześć dziadku, co słychać? Głos Stanisława brzmiał nienaturalnie poważnie. Aniu, kochanie, musimy porozmawiać. To ważne. Możesz przyjechać do mnie jak najszybciej? Anna poczuła ukłucie niepokoju. Oczywiście, dziadku. Będę za godzinę. Godzinę później Anna stała przed imponującą willą swojego dziadka na obrzeżach Warszawy. Stanisław Kowalski, mimo swoich 5 lat, wciąż był postawnym mężczyzną o siwych włosach i bystrych niebieskich oczach. Aniu, moje dziecko, przywitał ją, obejmując mocno. Chodź, musimy porozmawiać. W gabinecie dziadka, otoczonym regałami pełnymi książek, Anna usiadła na skórzanym fotelu. Stanisław westchnął ciężko, zanim zaczął mówić. Aniu, popełniłem błąd. Ogromny błąd, który może kosztować nas wszystko. Anna słuchała z rosnącym przerażeniem, jak jej dziadek opowiadał o ryzykownych inwestycjach, długach i groźbie bankructwa. A potem padło imię Tomasza Nowaka, miliardera, który mógł uratować ich sytuację, ale za określoną cenę. On chce, żebyś za niego wyszła, Aniu, powiedział Stanisław, patrząc na wnuczkę ze smutkiem i poczuciem winy. Anna poczuła, jakby ktoś wylał na nią kubeł zimnej wody. Ale dlaczego ja? Dlaczego małżeństwo? Stanisław pokręcił głową. To skomplikowane, kochanie. Tomasz ma swoje powody, ale obiecuję, że jeśli się zgodzisz, uratuję naszą rodzinę od ruiny. Anna wstała, podchodząc do okna. Patrzyła na ogród, w którym bawiła się jako dziecko, na dom, który kochała. Czy mogła to wszystko stracić? Czy mogła pozwolić, by jej dziadek stracił dorobek całego życia? Drogi słuchaczu, co byś zrobił na miejscu Anny? Czy poświęciłbyś swoją wolność i marzenia dla dobra rodziny? Czy może szukałbyś innego rozwiązania, nawet jeśli wydawałoby się niemożliwe? Anna odwróciła się do dziadka. Jej oczy pełne były łez. Dziadku, ja nie wiem, co powiedzieć. To wszystko dzieje się tak szybko. Stanisław podszedł do wnuczki, obejmując ją ramionami. Wiem, kochanie, i przepraszam, że cię w to wplątałem, ale musisz wiedzieć, że cokolwiek zdecydujesz, będę cię wspierał. Anna skinęła głową, wciąż oszołomiona. Potrzebuję czasu, żeby to wszystko przemyśleć. Oczywiście, zgodził się Stanisław, ale pamiętaj, że nie mamy go zbyt wiele. Gdy Anna opuszczała dom dziadka, Czuła, jakby ciężar całego świata spoczywał na jej barkach. Wiedziała, że decyzja, którą podejmie, zmieni jej życie na zawsze. Ale czy była gotowa na takie poświęcenie? W ciągu kolejnych dni Anna próbowała uporządkować swoje myśli. Spacerowała ulicami Warszawy, odwiedzała ukochane miejsca, zastanawiając się, jak jej życie mogłoby się zmienić. Pewnego popołudnia, siedząc na ławce w Łazienkach Królewskich, postanowiła dowiedzieć się więcej o Tomaszu Nowaku. Sięgnęła po telefon i zaczęła przeglądać artykuły na jego temat. Tomasz był znany jako bezwzględny biznesmen, który zbudował swoje imperium na przejęciach upadających firm. Ale im więcej Anna czytała, tym bardziej intrygujący stawał się dla niej ten człowiek. Nagle jej uwagę przykuł nagłówek sprzed kilku lat. Tragiczna śmierć Marii Nowak, żony miliardera Tomasza Nowaka. Anna poczuła, jak jej serce przyspiesza. Kliknęła w link i zaczęła czytać. Maria Nowak zginęła w wypadku samochodowym 5 lat temu. Oficjalnie uznano to za nieszczęśliwy wypadek, ale artykuł sugerował, że mogło być inaczej. Wspominano o tajemniczych dokumentach, które Maria miała w posiadaniu, dokumentach, które mogły zaszkodzić reputacji jej męża. Anna poczuła dreszcz. Czy to możliwe, że Tomasz miał coś wspólnego ze śmiercią swojej żony? Czy teraz, żeniąc się z nią, chciał ukryć jakieś mroczne tajemnice? Zastanówmy się, drodzy słuchacze, co byście zrobili na miejscu Anny? Czy zgłębilibyście tę sprawę, ryzykując wplątanie się w niebezpieczną sytuację? Czy może zignorowalibyście te informacje, uznając je za plotki? Anna wiedziała, że musi dowiedzieć się więcej. Postanowiła skontaktować się z Magdą Wilk, dziennikarką, która napisała artykuł o śmierci Marii. Następnego dnia Anna spotkała się z Magdą w małej kawiarni na Powiślu. Dziennikarka, kobieta po 40 o przenikliwym spojrzeniu, uważnie wysłuchała historii Anny. Aniu, powiedziała Magda poważnym tonem, musisz być bardzo ostrożna. Tomasz Nowak to nie jest człowiek, z którym można igrać. Ale co dokładnie wiesz o śmierci jego żony? Naciskała Anna. Magda rozejrzała się nerwowo. Nie mogę ci powiedzieć wszystkiego, ale Maria odkryła coś, co mogło zniszczyć Tomasza. Dokumenty, o których wspomniałam w artykule, one wciąż istnieją. Anna poczuła, jak jej serce przyspiesza. Gdzie są te dokumenty? Nie wiem dokładnie, przyznała Magda. Ale podobno twój dziadek Stanisław może coś o tym wiedzieć. Anna zamarła. Jej dziadek? Co on mógł mieć wspólnego z tą sprawą? Gdy wracała do domu, Anna czuła, jak jej świat wywraca się do góry nogami. Nie tylko musiała podjąć decyzję o małżeństwie, Ale teraz okazało się, że może być wplątana w coś znacznie większego i potencjalnie niebezpiecznego. Stojąc przed drzwiami swojego mieszkania, Anna wiedziała, że musi porozmawiać z dziadkiem. Ale czy była gotowa na prawdę, którą mogła odkryć? Anna nie mogła spać tej nocy. Myśli o tajemniczych dokumentach, śmierci Marii Nowak i potencjalnym udziale jej dziadka w tej sprawie nie dawały jej spokoju. Wczesnym rankiem podjęła decyzję. Musi porozmawiać ze Stanisławem. Gdy dotarła do willi dziadka, zauważyła, że coś jest nie tak. Drzwi frontowe były uchylone, a w środku panowała nienaturalna cisza. Z bijącym sercem Anna weszła do środka. Dziadku? Zawołała, rozglądając się po pustym holu. Nagle usłyszała przytłumione głosy dochodzące z gabinetu. Podeszła cicho do drzwi i zamarła, słysząc znajomy głos. To był Tomasz Nowak. Stanisławie, wiesz, że nie mamy wyjścia, mówił Tomasz. Te dokumenty muszą zniknąć, a małżeństwo z twoją wnuczką to jedyny sposób, żeby wszystko zostało w rodzinie. Anna usłyszała westchnienie dziadka. Tomasz, nie możemy tego zrobić. Anna zasługuje na prawdę. W tym momencie Anna nie wytrzymała. Otworzyła drzwi gabinetu, stając twarzą w twarz z dwoma mężczyznami. Jaką prawdę, dziadku? Zapytała, patrząc to na niego, to na zaskoczonego Tomasza. Stanisław opadł ciężko na fotel, wyglądając nagle na dużo starszego. Aniu, kochanie, usiądź proszę. Muszę ci coś wyjaśnić. Drodzy słuchacze, czy kiedykolwiek znaleźliście się w sytuacji, gdy odkryliście, że bliska osoba ukrywała przed wami ważną prawdę? Jak byście zareagowali na miejscu Anny? Anna usiadła, czując, jak drżą jej ręce. Stanisław zaczął mówić. Aniu, lata temu byłem wspólnikiem ojca Tomasza. Razem zbudowaliśmy imperium biznesowe, ale nie zawsze postępowaliśmy uczciwie. Maria, żona Tomasza, odkryła nasze nielegalne działania i chciała wszystko ujawnić. Tomasz przejął opowieść. Mój ojciec wpadł w panikę. Chciał za wszelką cenę powstrzymać Marię. W noc jej śmierci to on prowadził samochód, który spowodował wypadek. Anna poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Ale dlaczego mi to mówicie? Co to ma wspólnego ze mną? Stanisław spojrzał na wnuczkę ze łzami w oczach. Dokumenty, które Maria zgromadziła, są ukryte. Tylko ja wiem, gdzie się znajdują. Tomasz chce się z tobą ożenić, żeby mieć pewność, że nigdy nie ujrzą światła dziennego. Anna wstała gwałtownie. Więc to wszystko to była gra? Manipulowaliście mną?
Tomasz podszedł do niej. Anno, początkowo tak, ale im więcej o tobie słyszałem, tym bardziej chciałem cię poznać. Uwierz mi, moje uczucia są szczere. Anna spojrzała na niego z niedowierzaniem. Jak mam ci wierzyć po tym wszystkim? Zapadła cisza. Anna czuła, jak jej świat rozpada się na kawałki. Wszystko, w co wierzyła, okazało się kłamstwem. Co teraz? Zapytała cicho, patrząc na obu mężczyzn. Tomasz westchnął. To zależy od ciebie, Anno. Możemy to wszystko zakończyć tu i teraz, ujawnić prawdę i ponieść konsekwencje. Albo przerwała mu Anna. Albo możemy spróbować naprawić błędy przeszłości. Razem, powiedział Tomasz, wyciągając do niej rękę. Anna stała na rozdrożu. Decyzja, którą podejmie, wpłynie nie tylko na jej życie, ale na życie wielu innych osób. Czy powinna wybrać prawdę za wszelką cenę? Czy może dać szansę na odkupienie win i nowy początek? Anna stała w milczeniu, czując ciężar decyzji, którą musiała podjąć. Spojrzała na swojego dziadka, człowieka, którego kochała i szanowała przez całe życie, a który na teraz wydawał się jej obcy. Potem przeniosła wzrok na Tomasza, mężczyznę, którego miała poślubić, a który okazał się być uwikłany w mroczną przeszłość. Potrzebuję czasu, powiedziała w końcu Anna. Jej głos drżał lekko. To wszystko. To za dużo, żeby przetrawić w jednej chwili. Tomasz skinął głową z powagą. Rozumiem, ale proszę, Anna, nie podejmuj pochopnych decyzji. Stanisław wstał z fotela, podchodząc do wnuczki. Aniu, kochanie, wiem, że cię zawiodłem, ale proszę, daj nam szansę wszystko wyjaśnić. Anna cofnęła się o krok. Potrzebuję przestrzeni. Wrócę, gdy będę gotowa. Z tymi słowami opuściła gabinet, a potem dom, czując, jak łzy spływają jej po policzkach. Szła ulicami Warszawy, nie zwracając uwagi na otoczenie, pogrążona w myślach. Zastanówmy się, drodzy słuchacze, co byście zrobili na miejscu Anny? Czy dalibyście szansę ludziom, którzy was okłamali, ale teraz chcą naprawić swoje błędy? Czy może odcięlibyście się od nich całkowicie? Anna dotarła do Parku Łazienkowskiego, swojego ulubionego miejsca w mieście. Usiadła na ławce przy stawie, obserwując pływające łabędzie. Myślała o wszystkim, czego się dowiedziała. O dziadku, który okazał się być zamieszany w nielegalne interesy. O Tomaszu, który początkowo chciał ją wykorzystać, ale twierdził, że jego uczucia się zmieniły. O Marii, niewinnej ofierze tego wszystkiego. Po kilku godzinach Anna podjęła decyzję. Wiedziała, że nie będzie łatwa, ale czuła, że to jedyne słuszne wyjście. Wróciła do domu dziadka, gdzie zastała Tomasza i Stanisława wciąż czekających w gabinecie. Podjęłam decyzję, oznajmiła, wchodząc do pokoju. Obaj mężczyźni spojrzeli na nią z napięciem.
Nie mogę udawać, że nic się nie stało, zaczęła Anna. Ale też nie mogę pozwolić, żeby ta sytuacja zniszczyła więcej życzeń. Zgodzę się na małżeństwo z Tomaszem. Tomasz wstał, wyraźnie zaskoczony. Anno. Anna podniosła rękę, przerywając mu. Ale mam warunki. Po pierwsze, ujawnimy wszystkie nielegalne działania z przeszłości. Zwrócimy pieniądze, które zostały nieuczciwie zdobyte. Po drugie, przekształcimy firmę w etyczne przedsiębiorstwo, które będzie pomagać ludziom, a nie ich wykorzystywać. Stanisław westchnął z ulgą. Aniu, jesteś pewna? Anna skinęła głową. Tak, to jedyny sposób, żeby naprawić błędy przeszłości i zbudować coś dobrego na przyszłość. Tomasz podszedł do Anny, patrząc jej prosto w oczy. Dziękuję, Anno. Obiecuję, że nie pożałujesz tej decyzji. Razem zbudujemy coś, z czego będziemy dumni. Anna spojrzała na niego z mieszaniną nadziei i ostrożności. Mam nadzieję, Tomaszu, bo jeśli mnie zawiedziesz, tym razem nie będzie drugiej szansy. Tak oto Anna, Tomasz i Stanisław stanęli przed trudnym zadaniem naprawienia błędów przeszłości i budowania nowej przyszłości. Czy im się uda? Czy miłość i uczciwość mogą wyrosnąć na fundamencie kłamstw i manipulacji? Minął rok od pamiętnego dnia, w którym Anna podjęła decyzję o małżeństwie z Tomaszem i ujawnieniu prawdy o przeszłości. Rok pełen wyzwań, trudnych rozmów i ciężkiej pracy nad odbudową zaufania i reputacji. Anna i Tomasz stali na tarasie ich nowego domu w Konstancinie Jeziornie, patrząc na zachodzące słońce nad Wisłą. Tomasz objął żonę ramieniem, a ona oparła głowę o jego ramię. Czy kiedykolwiek myślałaś, że tak to się skończy? Zapytał Tomasz z lekkim uśmiechem. Anna pokręciła głową. Nigdy, ale cieszę się, że daliśmy sobie szansę. Ostatni rok był dla nich prawdziwym testem. Zgodnie z obietnicą ujawnili wszystkie nielegalne działania z przeszłości. Firma Tomasza przeszła gruntowną transformację, stając się przykładem etycznego biznesu. Zwrócili nieuczciwie zdobyte pieniądze i założyli fundację charytatywną imienia Marii Nowak, pomagającą ofiarom przestępstw gospodarczych. Stanisław, choć musiał zmierzyć się z konsekwencjami swoich dawnych działań, znalazł spokój w naprawianiu krzywd. Poświęcił się pracy w fundacji, wykorzystując swoje doświadczenie do edukowania młodych przedsiębiorców o etyce w biznesie. Anno, powiedział Tomasz, odwracając się do żony, muszę ci coś powiedzieć. Anna spojrzała na niego z zainteresowaniem. Słucham. Jestem w ciąży, powiedział Tomasz z szerokim uśmiechem. Anna roześmiała się, uderzając go lekko w ramię. Chyba chciałeś powiedzieć, że ja jestem w ciąży?
Tomasz skinął głową. Jego oczy błyszczały ze szczęścia. Tak, to ty jesteś w ciąży. Będziemy rodzicami, Anno. Anna poczuła, jak łzy szczęścia napływają jej do oczu. Objęła męża, przytulając się do niego mocno. Słuchacze, czy wierzycie w moc drugiej szansy?
Drodzy.
Czy uważacie, że ludzie mogą się zmienić i naprawić swoje błędy? W tym momencie na taras wyszedł Stanisław, trzymając tacę z herbatą. Co tu tak wesoło? Zapytał, widząc radość na twarzach Anny i Tomasza. Dziadku, powiedziała Anna, podchodząc do niego, będziesz pradziadkiem. Stanisław o mało nie upuścił tacy. Łzy wzruszenia pojawiły się w jego oczach. Och, moje kochane dzieci, powiedział, obejmując ich obu. Stojąc tak we trójkę, czuli, że zamknęli pewien rozdział swojego życia i otworzyli nowy, pełen nadziei i miłości. Wiedzieli, że droga przed nimi nie będzie łatwa, ale byli gotowi stawić czoła wszystkim wyzwaniom razem. Anna spojrzała na dwóch najważniejszych mężczyzn w swoim życiu, męża i dziadka. Pomyślała o dziecku, które rosło pod jej sercem, o fundacji, która pomagała ludziom, o firmie, która teraz działała etycznie. Wiecie co? Powiedziała, uśmiechając się do nich. Myślę, że wszystko będzie dobrze. Tomasz i Stanisław skinęli głowami, zgadzając się z nią. Razem patrzyli, jak ostatnie promienie słońca znikają za horyzontem, zwiastując koniec dnia i początek nowego rozdziału w ich życiu. Tak kończy się historia Anny, Tomasza i Stanisława. Historia o błędach przeszłości, trudnych decyzjach i sile przebaczenia. Historia, która pokazuje, że nawet z najciemniejszej nocy może narodzić się nowy, jasny dzień. A wy, drodzy słuchacze, co wynosicie z tej opowieści? Czy wierzycie, że miłość i uczciwość mogą pokonać nawet najtrudniejsze przeszkody? Czy dalibyście szansę komuś, kto kiedyś was zawiódł, ale szczerze chce się zmienić?